Witam wszystkich serdecznie z tej strony aroehemix, witam wszystkich top fragowych fanów. Dzisiaj razem z nami Top 5 Places Modern Warfare 1. Także let's do this shit, you know what I'm saying? Let's go! Jak to przypadło, startujemy od numeru 5, mianowicie Flamek.pl grający dominację na blok. Rozpoczynamy tutaj rzutem z granatu, wersja PS3 nagrywana kamerą, bardzo dobra robota, uwaga, bam! Quad defeat, nice! Bardzo dobrze, kill, 3 kill streak, ble. Mamy tu shotguna, jeden i uwaga, drugi, bardzo ładnie, świetny klip, dobra robota. Następny w kolejce pod numerem czwartym jest Top Wiz grający na Shipment do TDM, mianowicie AK-47, 1, drugi, trzeci, nice, czwarty, piąty, szósty. Rampage, kurwa mać, bardzo ładnie. Świetna robota. <laughs> A mianowicie pod numerem trzecim grający Rapid na Overgrow TDM. Rozpoczynamy tutaj od karabinu snajperskiego. Ktoś nam wali w plecy, szybko bam, quick scope, juggernaut i szybka dobitka z kosy. Przechodzimy na murek i rozpoczynamy bitwę pistoletem. Także widzę tutaj dużą umiejętność posługiwania się pistoletem i to czasem nie wychodzi, no ale cóż. Każdy się faworytuje swoimi. Kosa, przez okienko jeszcze jeden, bam, sit down. Jest to bardzo długi klip, nie lubię komentować długich klipów, no ale cóż. Czymś było trzeba po prostu zapchać dziurę, tak? Następny, gdzie uciekasz, jeszcze jedna kosa, wchodzimy tutaj, lekkie zamieszanie, ale dobijamy kosą i wychodzimy na swoje. Także zauważam dużą różnorodność klipów, nie są tylko karabiny snajperskie, są też nawet i pistolety, bardzo dobrze. Tutaj dobijamy Juggernauta, ale niestety tylko asysta. Wybiega nas dwóch, jeden tutaj, zmieniamy na MP5, MP5, dobijamy jednego, drugiego, uwaga, przeładowanie, jeszcze jeden chciał nas zaskoczyć, nie dał rady, jeszcze jeden, jeszcze jeden na klad, ale za późno przeładowaliśmy, no i niestety dead. A mianowicie następny w kolejce pod numerem drugim GB Jebak na Crashu Search and Destroy. Widzimy tu klip chyba wyciągnięty z montażu, no ale nic na to nie poradzę, po prostu taki był. Uwaga, odbijamy się i bam, no scope, bardzo ładnie, jeszcze dobicie z digla, ale niepotrzebnie. No spójrzmy na to jeszcze raz w spowolnionym tempie, uwaga, bam! Nice! Bardzo ładnie, nicely done. <laughs> A mianowicie zwycięzca dzisiejszego Top 5 Places jest to Muza Billy, nagrający na Countdown, karabin snajperski 2360 i no scope! Boże, spadł mi mikrofon, jak się podnieciłem, bardzo ładnie. Spójrzmy jeszcze raz to w zwolnionym tempie, bardzo ładny klip, dobry skill, dobra, nie wiem, jest super, nicely done, tak ci powiem, you know what I'm saying, nigga? Dobra, dzięki serdecznie wszystkim za oglądanie tego Top 5 Places, przysyłajcie swoje jakiekolwiek prace na topfragtv@gmail.com. Mała informacja, następny piątek, następny Top 5 Places z Modern Warfare 2. Także pamiętajcie o tym, Modern Warfare 2, odpalajcie, nagrywajcie, wysyłajcie. Dzięki i na razie.